Ekspres Jura umożliwia wybór 12 specjałów kawowych z wykorzystaniem dotykowego wyświetlacza prezentującego Twoje ulubione napoje. Młynek Aroma G3 zapewnia cichą i szybką pracę oraz precyzyjne mielenie ziaren. Idealne dostosowanie ilości wody do zmielonej kawy podczas wstępnego zaparzania umożliwia wydobycie pełni aromatu. Ekstrakcja kawy w krótkich, przerywanych cyklach pozwala uzyskać espresso o unikalnym smaku. Szybko przygotujesz ulubioną kawę mleczną nawet w wysokiej szklance. Ciesz się puszystą i delikatną pianką mleczną, idealną do cappuccino czy latte macchiato. Ekspresem możesz sterować za pomocą aplikacji mobilnej. O konieczności wymiany filtra poinformuje Cię inteligentny system wody. Pełny dostęp od frontu ułatwia wlewanie wody czy dosypywanie ziaren do ekspresu.